Nie, gościu, co chcesz? Ale te wartości, których ludzie oczekują od miodu, giną pod wpływem temperatury, a podgrzewanie miodu by uaktywniają się inne lecznicze coś tam, coś tam. Powiem tak. Jak na TikToku macie na miniaturce aliena, to możecie podważać badania naukowe. Jest to stwierdzone. Tutaj kolega właśnie tak czyni. Słuchaj no, to nie jest tak, że ja mówię, co mi się wydaje, co mi tam przyszło do łysej pały po prostu, jak piłem sobie herbatę z miodem, tylko mówię, co jest w badaniach naukowych. I naukowcy mówią, że enzymy rozkładają się w miodzie pod wpływem temperatury i czasu. Ale musi upłynąć parę, paręnaście, parędziesiąt minut, w zależności od temperatury, o jakiej mówimy, żeby one przestały działać. Więc jeżeli ty pijesz herbatę gorącą, nie zdążą się dezaktywować. Po prostu. I tyle. I tyle wynika jakby z badań naukowych. Z innego badania naukowego wynika, że diastaza w wyższej temperaturze, 40-50, jest bardziej aktywna, czyli właśnie enzym, na którym nam zależy, jest bardziej aktywny w tej temperaturze niż w zimnym roztworze herbaty jakby z miodem, tak? Więc jeszcze inne badanie mówi, że w 90 stopniach i 70 było badane, tak? Właściwości antyoksydacyjne miodu wzrastają. Więc to nie jest tak, że ja sobie siedzę tutaj po prostu i wymyślam, robiąc miodołyczki dla was, tylko tak mówią badania. Więc jeżeli podważasz to, podważasz świat nauki i ludzi, którzy to badali, no to cóż ja mogę powiedzieć. Ja rozumiem właśnie, że ludzie z alienami na miniaturkach tak mogą, bo są nie z tego świata, więc jakby ich nauka i nasze tutaj zasady ich nie obowiązują.